Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jest Kitty Bellunia ze mną. Mam nadzieję, że będzie zaraz tutaj więcej widzów, a my jesteśmy w fajnym obby, które przejdziemy tylko wtedy, jeśli bardzo dobrą drogę sobie narysujemy. Tak jest, widzowie, będziemy się wspinać tam, na samą górę, pokonywać wiele metrów, ale będziemy musieli sobie narysować tę drogę. O, właśnie w ten sposób, zobaczcie. Tutaj jest coś takiego i dzięki temu mogę się wspiąć. I już mam jeden metr do przodu. Jeśli mi kibicujecie, aby dobrze poszło, to zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, zaznaczcie też dzwoneczek i wpadajcie na bellastyle kropka p l. Róbmy też swoje... Ej, bo tu jakby jest taka podpowiedź. No dobra, wypełnijmy to. I to już jest narysowane. No dobra, to to jest to. Ej, bo to może być taka podpowiadajka właśnie dla nas. A tutaj jest coś takiego i to jest nasz e, ostatni rysunek, który narysowaliśmy. To spoko, że za każdym razem wtedy nie trzeba, e, słuchajcie, tego e, rysować, tylko że, o zobaczcie, to też może upaść, więc musimy e, uważać. I tu, dobra, postawiłam. Dobra, elegancko. Można rotate to też robić, a ta trójeczka to co to jest? Slap people, okej, czyli za Robuxy będziemy mogli wykupić takie uderzenie e, ludzi. Okej, zabrałam to ze sobą. Stawiam, ale kiepsko postawiłam, więc jeszcze raz stawiam. Uwaga. A, przewaliła mi to, ale zabieram to ze sobą. No i lecimy, widzowie, i lecimy, lecimy. I teraz tak, muszę się dostać tutaj. Pyk, dobra. Fajne to są takie klocki, bo tutaj jakby, zobaczcie, tworzymy drabinkę. No i możemy się ty z tym wspinać, właśnie to, to używać i się wspinamy. A, dobra, zabrałam, okej. Ale może zrobilibyśmy coś nowego, widzowie, bo można zrobić coś nowego. Poczekajcie, spróbujmy. Ej, dobra, teraz nie pykło, ale z tej strony pykło. Teraz tak, e, narysujmy coś takiego. Ja chcę oczywiście różowy. Aha, no jak różowy, to oczywiście muszę zapłacić. A takie coś, a takie coś, i takie coś, i takie coś. Build. No dobra, i teraz tak, młoteczek, widzowie, i stawiamy. <laughs> Ale to jest kiepska moja budowla, widzowie. Postawmy jeszcze raz, kiepska budowla, więc trzeba narysować coś jeszcze raz. E, więc tak, o, w taki sposób, taką szerszą drabinkę, widzowie. Patrzcie, i to będzie duża drabina. Tylko że tak, więcej kratek nie mogę, oczywiście też Robuxy się kłaniają, ale to może przewalić w prawą stronę przez to, że dałam te bloki, więc no zobaczymy. Więc teraz tak, dwójeczka I żeby to w dobre miejsce postawić teraz. Więc może postawmy to tu. Dobra, widzicie? Gibie się. Gibie się, jak jest nie taka prosta linia. Ale jakoś to odziała, patrzcie. I zabieramy to za każdym razem. No i jak na razie tą drogę mamy fajną. To jest podobne do gierki, gdzie przechodziliśmy obby, ale jechaliśmy autem i musieliśmy sobie koła rysować. To to jest podobne, tyle że za każdym razem tam... Nie, w sumie też nie za każdym razem. Tam jak już mieliśmy jedno fajne koło, to je ciągle mieliśmy. A tutaj też jakby mamy, tylko musimy zabrać to ze sobą. O dobra, tutaj. Ile mamy metrów? Ile mamy metrów? dziewięć, dziesięć metrów. Nie wiem, czy to prawda, ale w tej grze chyba jest czterysta metrów albo cztery tysiące do pokonania. To też trzeba, widzowie, obczaić. O, to się idealnie postawiło. Więc to zabieramy ze sobą. Ups, to tak ciężko, ale nadal działa. Okej, teraz tu. I nadal działa. Wracaj tu do mnie, okej. I, i, i teraz tu. Dobra, siedemnasty metr, siedemnasty metr. Zobaczcie, jak ludzie są daleko. Okej, trzeba iść bardziej teraz w prawo. W tej grze w ogóle się nie skacze. No, specjalnie, specjalnie. A nie! Teraz to nie wyjdzie. To już wydaje mi się, że droga, słuchajcie, jest do zmiany. Więc zmieniamy drogę. Raz. Ajajaj, za dużo bloków rysuję. Ale dobra. A! <laughs> Zobaczymy, czy coś z taką drogą będziemy mogli tutaj wykręcić. Dobra, mamy to. Zrobione. Tu się podejdzie, ale tu jest mniej. Dobra, tu wbijamy. I teraz... Jak się wystraszyłam, oh my god. dwadzieścia metrów. A co tam jest? Tam jest niebezpieczeństwo, to tam nie idziemy. Slay people, enable jump. O, to fajnie, fajnie. I dwa razy więcej rysowania. E, dobra, tam się też można przenieść na sam dół. My mamy dwadzieścia metrów. Lecimy wyżej, widzowie. Ciekawe, ile zdobędziemy dzisiaj metrów. Jak dużo tego tutaj będzie. Spójrzmy na ranking. Belka jest na dwudziestym czwartym, a jest nawet pięćdziesiąt metrów, widzowie. pięćdziesiąt metrów to bardzo dużo, powiedziałabym. Ale chillowa giereczka i można sobie nawet tutaj dać radę, widzowie. Ej, no nie chcę ciebie tutaj budować. Dobra. Ajajaj. Zbieram. Nie. Zbieram. Też źle. Ym, tak krzywo trochę. O, teraz, dobra, trzeba było się odsunąć. Okej, tu się, tu się nie podejdzie, widzowie. N, dobra. Okej, ktoś tu jest. Ktoś tu jest. Czy t-, dobra, na takie małe to się podejdzie. A tu w-, może większa drabina potrzebna, ale no troszkę większa drabina. Więc widzowie, trzeba po jednym takim bloczku, żeby było to większe. I tak też może się już dziać.
e, coraz wyżej, że inne budowle będą nam potrzebne. No i też nie wiem, czy przypadkiem w końcu nie trzeba będzie kupić sobie za Robuxy większej opcji budowania. Au no! I co ja mam teraz iść tam po niego? Nie ma opcji, nigdzie nie idę. Ej, no gdzie on mi spadł? Dobra, rysujemy nowego. To dobrze, że można, a nie, że trzeba gdzieś tam wracać. Dobra, zbudowany. I teraz tak, ten ktoś tutaj stoi. Czemu on tu stoi? Awczy? Dobra, teraz tak, postawmy to tu. Ajajaj! Jejku, bo to jest takie... A, te kurcze, jeszcze bym spadła! Spadłabym! Znowu muszę to narysować. Dobra. No build! Jest niewygodnie na maksa, widzowie. Spadło gdzieś to tam, człowieku. <laughs> Człowieku w otchłań. Close. Nie chcę tamtego. Chcę reset. Dobra, build, takie coś. I teraz tak, dwójeczka. Muszę zejść tutaj, bo tu się boję, że ja spadnę. I teraz tak, um, tu. I zaraz to spadnie też. Dobra, jesteśmy. Zabieramy. Dobra, i wchodzimy. Okej. Zgapiara! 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 Nie, no większość osób ma takie tutaj um, drabinki właśnie rysowane. Oj, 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 ciężko widzowie tutaj, bo zobaczcie, jak to daleko ode mnie jakby się stawia. Dobra, tu się chyba wejdzie? Nie, tu się nie wejdzie. No dobra, to tak jak ona. Stawiam sobie to. Dobra, zabieram. I teraz trzeba przejść jeszcze tu na dół, żeby przejść w ogóle tu. Dobra, ile metrów mam? trzydzieści cztery. Okej, co to jest? More colors? To to mało ważne dla mnie teraz, bo oczywiście robuxiki wtedy też trzeba wydać. O, tutaj idzie mi całkiem sprawnie, widzowie. Fajnie to się stawia. Ajajaj, myślałam, że zdążę, ale nie. Uwaga, pyk, do przodu, okej. I teraz tak, warning jest coś takiego i trzeba sobie zbudować przy, przez przeszkody drogę. Jakie fajne! Tak, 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 tak. Ej, może coś takiego zbudujmy, co wy na to? Build. Okej. I teraz tak, mamy to, ale nie wiem, czy to będzie wystarczająco duże. Wydaje mi się, że tak. Tylko jak to mam zrobić? Patrzcie, to musi mieć podporę. Mówię wam. Więc um, tak.
Teraz może... Oj, tu by się naprawdę przydały, widzowie, bloki dodatkowe. Build, takie coś. Więc dwójeczka, to zabieramy, dwójeczka. O nie, to jest za małe. A jaką ona sobie drogę zrobiła? Dobra, stoi jako tako, ale tutaj nie ma jumpa. Tu nie ma jumpa. Jak to zrobić? I bym po prostu sobie spadła stamtąd. Build. Pyk. Dobra, zaczynają się schody i to grube, widzowie. Pyk. Dobra, działa, nie? A, jest! Działa to! Nie trzeba było w ogóle kombinować jakoś bardzo mocno. Tak jest spoko. O, właśnie fajnie. No trochę mi zabrało życia, ale nie wszystkie. I tu jest potrzebne już coś wyższego, więc budujemy tak. Fajna gierka do rozkminki. Więc teraz tak, dwójeczka i tu już jest taka duża drabina, widzowie. I żebym tylko tam na dół nie spadła sam. Okej, mamy to. Teraz tu. Eee, lecimy. Dobra, zebrane. Ej, jest szansa to zrobić. Te całe obby. Bardzo fajne obby. Woda. Woda, żeby nas tam też nie zabrała. O jacie. Dobra, teraz tak, idźmy tu. Może tak? Damy radę? Okej. Aj, ty, ty. Okej, jeszcze wyżej. Patrzcie, jakie wielkie bloki. Teraz tak, tu jest lampa. Muszę iść tu, bo mam za mało bloków. E, musiałabym dokupić. I teraz musimy się dostać najlepiej na to żółte właśnie. Więc zróbmy tak. W takim razie, tylko tutaj trzeba to dobrze ustawić. Widzowie. O. Dobra, mamy to. A nie! Co? To te żółte nas załatwia, czy co? Załatwia nas! Oszuści jedni! To ja tego nie chcę. Ej, ale on... No patrzcie. On też prawie by padł. Tyle życia mu zabrało. O, jakie super! <clears throat> Jakie super to jest! Ja to chcę ustawić tu. Nie, nie, nie. Ja chcę to tu ustawić. O. Tu. Czekajcie. Tak o. O, dobra. I to upadnie. O, w... jednak nie upadło. Widzowie. Poczekajcie. Bo tu się kombinuje się. Spadło. Ajajaj. Dobra, jeszcze raz. Build. Reset. Build. Teraz chwila prawdy. A, dobra, udało mi się. O, to prze... Jak się wystraszyłam, te dźwięki są za głośne. pięćdziesiąt metrów już jest za mną. Okej, idziemy tak i tu jeszcze. Dobra, zbieramy to. Szybko, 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 szybko. Lampa mi przeszkadza, widzowie. Zablokowała mnie, ale damy radę. Zbieramy. Okej, i teraz tutaj this way jest napisane.
Więc tak. Ach, ty kurcze. Aj, ale może od razu tu postawię. I... Oj, nie dałam rady. Nie dałam rady, ale wejdę po tym. Dobra. I teraz tak. Upadło. To fajnie. Oj, to też upadło. Tutaj. Dobra, to też może upaść. Patrzcie. Nie wiem, czy to nie jest za wielkie. Patrzcie, jak ja to przewalam. Um, nie, nie chcę tego, wiecie. Chyba narysuję coś innego. Takie coś małe. O tak. No. Też źle. Też źle. Nie w tym miejscu, co trzeba w ogóle mi się to rysuje. Bo ja bym chciała o tak o tutaj. I szybko, szybko, szybko. Dobra. Mamy to. I tu mówi nam, że tą drogą, więc jesteśmy tutaj w dobrym miejscu. I czy dam radę? Dobra, dałam radę. Wracaj się! Patrzcie w ogóle teraz tak. Jak kliknę sobie na to, to oczywiście robuxiki za każdym razem. A ja nie chcę tam teraz wracać po ten mój głupi rysunek. Widzicie? Zresetować się tu nie da. A dwójeczką to też tak się za bardzo nic nie da. Więc ja teraz za każdym razem musiałabym, widzowie, wracać po ten mój durny rysunek. Serio. Słabe to jest. To jest akurat słabe. Nastawione tylko na robuxy. Ja nie lubię czegoś takiego, jak tak właśnie to jest zrobione. Dobra, teraz tak. Dwa. I muszę na nowo zbudować sobie tą drogę. Okej, ale dałam radę. No i tutaj, żeby tylko na mnie spadło. To jest najważniejsze. Ej, gościu, jak ty to... Nie! Nie spadaj mi! Patrzcie! I to jeszcze z takiego bliska to się nie złapie. Aż tutaj muszę wstanąć. Widzicie to? Widzicie to? Jacy oszuści? I patrzcie, gdzie to spadło. I teraz tak. I widzicie, gdzie to spadło daleko? Przecież ja nie pójdę tam w tą przepaść. Dlatego, jeśli spadnie dopiero tak gdzieś daleko, to wtedy mogę rysować sobie kolejny rysunek i, a tamtego mieć w nosie. Więc yy, widzowie, idziemy dalej. Tutaj chyba trzeba się teraz dostać. Zbieramy to. O, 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 poczekajcie, bo tutaj coś jest. Ach, nie. Za mało, za mało mam, więc już... Aj, nie, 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 a reset. Trzeba coś sobie tutaj takiego wysokiego zbudować. Build robimy. I teraz tak, budujemy to wielgaśne. Okej. Nie? Za mało? Uż wy jedni. Patrzcie to. Patrzcie to. Jest! Udało się. No i co? No przecież to jest jakieś niemożliwe, widzowie. Wracaj się! Nie! To jest wkurzające w tej grze. Łapać i rzucać, łapać i rzucać. Nie, to jest masakra, powiem wam. Już to spada, już to spada. Wracaj się.
Okej. Okay. Dobra, mam cię. Ja już od razu muszę szybko to łapać, widzowie, bo się cykam, że mi upadnie i będę musiała gdzieś tam na dół iść po to. A wtedy nie ma takiej opcji. Dobra, czy zrobimy setny metr? Ej, na razie idzie spoko. Też się to nie przewala. Jakiś tutaj jump znowu do kupienia oferują nam. Nie będę nic takiego kupować i to spadnie, bo krzywo to postawiłam. Tutaj też to może spaść. Ale weszłam, okej. O! I teraz mamy kolejną przeszkodę fajną. Okej. Jest dziura, widzowie, więc taki długi blok moim zdaniem by się przydał, tylko może to spaść tam, dlatego najlepiej by było to postawić tu na środku i teraz jak się przewali, to się przewali w ten sposób właśnie. Ach, jeszcze to, dobra. I... A, chodź tu, nie uciekaj mi. Dobra, i teraz tak. Stoj! <laughs> Jakie to ciężkie. Którędy? Tędy! O jacie. O jacie. Wpadnie im to teraz do wody? Dobra, nie. I teraz tak, idziemy tędy. O, tu się da iść tako po prostu. Teraz tak, tutaj trzeba zbudować. Dobra. Mamy to tutaj też trzeba. Też trzeba to zbudować. O, dało się. Okej. No dobra, kiedy spadniemy? Widzowie, jak teraz spadnę i sobie z czymś tam nie poradzę, to kończymy ten odcinek, a wy też sobie spróbujcie swoich sił w tej grze. Dajcie znać, jak daleko zaszliście. Ja oczywiście, no pewnie bym zaszła dalej, ale nie chciałabym, żeby ten odcinek był godzinny. E, więc dobra, na razie taką drogę, jaką sobie wybudowałam, to mi taka wystarczy. No to to też jest spoko, ale właśnie, widzowie, teraz trzeba ją zmienić, bo mamy coś nad głową. Więc jest za wysoka ona. Pyk. No, tylko mi spadnij. To jak cię złapię! Dobra, ale spadło chyba za... Za daleko? Nie, ale płynie, płynie razem z wodą. Coś tutaj przyblokowało. Więc co, jakby poleciało gdzieś dalej, to mogłabym rysować sobie e, swój blok. Kolejny. A teraz jak widzicie, niby to jest w zasięgu ręki czy wzroku, to wtedy e, muszę tam po niego wracać, bo spójrzcie, nie da się tutaj nic. Ej, a tu byłby setny! Tu byłby setny metr, widzowie, tutaj o właśnie w tym momencie. Ale to jest bezsensowne. Nie będę po niego wracać, ani wydawać kolejnych robuxów, widzowie, bo tylko o to im tutaj chodzi. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No dobra, niech będzie. Niech be... Ojej. Niech będzie, widzowie. Ale jak teraz mi to spadnie, to już więcej tego nie reanimuję, słuchajcie. Klocka mojego. Pyk, okej, zobaczcie. Tu jest jeszcze taka mała powierzchnia, że to no nie ma opcji innej, jak właśnie to, że spadnie. E, ale to resetujemy, bo to bezsensowne takie narysowałam.
Więc coś takiego. Dwa. No i wróg to najlepiej byłoby postawić. Okej, mam cię. Skubańcu. Skubańcu, łapię cię od razu. Skubańcu. Ej, ty skubańcu mały. Ej, ty, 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 ty. Okej, o właśnie tak chciałam. Oż ty kurde! Tak. I tak. Dobra, i będzie setny! Jest sto! Jest sto, widzowie! Mamy sto! Czy wystarczy? Jest! Wystarczyło! Mamy już sto metrów! Udało mi się! Kolejna odznaka! Dostałam kolejną odznakę. Teraz faktycznie się z wami żegnam. Zapraszam was jutro na kolejny odcinek na tym kanale. Wczoraj też wleciał odcinek z Minecrafta, w poniedziałek także, więc zapraszam was, y, ogarnijcie sobie, obejrzyjcie tamte odcinki, których nie widzieliście. No i też na Insta was zapraszam, bo dodałam nową roleczkę. Ja się z wami żegnam, pa pa!